Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Ave Wam cydr, tęcza i wiadro brokatu. Czynimy dzisiaj kolejną część wielkiego rytuału wrześniowego i odcinamy złorzeczenia. Złorzeczenia, złorzeczenia. Złorzeczenia są takimi najczęstszymi ograniczeniami energetycznymi z tego względu, że są powodowane przez różnych ludzi mniej lub bardziej świadomie, przeważnie z zazdrości, z zawiści. Ja nawet nie mówię, chociaż oczywiście też o takich złorzeczeniach, które są już takie typowo skierowane w naszą stronę przez złośliwość, albo że się komuś coś wydało, wydawało, albo że były jakieś oczekiwania, które nie zostały spełnione. Tych złorzeczeń tam może być na różnym poziomie, ale nawet typu, o, żeby cię tam skręciło, albo o, żeby cię tam coś tam, bo masz, nie wiem, bardziej czerwoną kieckę od mojej czerwonej kiecki, nie? Czyli oprócz zazdrości, która generuje te złorzeczenia, to właśnie złorzeczenia dzisiaj będziemy odcinać. Zapalcie nasze główne świece, które pilnują i są świadkami naszego obrzędu i będziemy zaczynać. Przypominam, że odcinania, których nie robiliście do tej pory, możecie sobie zrobić na przykład rano, tutaj z nami kontynuować, także to nie ma problemu. Jest to jakiś ciąg dla mnie i aktywnie uczestniczących. Jakby ktoś dopiero się zorientował, że coś się dzieje, to też nie jest energetyczny problem, żeby przystą- <coughs> przystąpić z nami do działania.
I działać, i również samodzielnie z prowadzeniem my jedynie i azalisz tylko. No dobra, przestrzeń myślę oczyszczona, więc zaczynamy. Kreślę ten krąg po trzykroć, po trzykroć wznosząc wezwanie. Niech moc dobrych potęg tu dzisiaj przy nas stanie. Kreślę ten krąg po trzykroć, po trzykroć wznosząc wezwanie. Niech moc dobrych potęg tu dzisiaj przy nas stanie. Kreślę ten krąg po trzykroć, po trzykroć wznosząc wezwanie. Niech moc dobrych potęg tu dzisiaj przy nas stanie. Zapalmy nasze świece. Niech światło tej świecy stanie się świadkiem naszych obrzędów i naszą ofiarą. Władco ognia, przeniknij nasze dusze. Spal wszystkie nasze lęki na popiół. Spal wszelkie złorzeczenia skierowane w naszą stronę. Te świadome i te, o których nie mamy pojęcia. Władco powietrza, wyślij iskry ognia powiewami wiatru do słońca, księżyca i gwiazd. Władco wody, spraw byśmy stali się pełnym naczyniem wyciągniętym ze studni i wyniesionym na światło. Obmyj nas, tak byśmy stali się źródłem, którego pragniemy najgłębiej. Władco ziemi, scal nas i wzmocnij. Spraw, byśmy stali się solą naszego życia. Spraw, byśmy stali się zjednoczeniem. Jedno drzewo może zapoczątkować las. Jeden ptak może zwiastować wiosnę. Jeden uśmiech może zapoczątkować przyjaźń. Jedna ręka może podnieść duszę. Jedna gwiazda może poprowadzić statek. Jedno słowo może dać cel. Jeden głos może zmienić naród. Jedna iskra może zamazać ciemność. Jedna świeca może oświetlić pokój. Jeden uśmiech może pokonać mrok. Jedna nadzieja może nas podnieść. Spraw, byśmy w energii czterech żywiołów, wody, ognia i powietrza i ziemi, stali się wolni od złorzeczeń, czyści i zjednoczeni.
Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Poprzez ogień i jego moce, poprzez ziemię i jej siłę, poprzez powietrze i jego lotność, poprzez wodę i jej czułość. Krąg jest otwarty, lecz niezłamany. Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję. Na spełnienie naszych życzeń naszą energię kieruję. Rozpiskę, jakie po kolei odcinania mamy, macie na szkole, na moim profilu, na mediach społecznościowych, generalnie długo by tu wymieniać. Także zapraszam codziennie na cztery wspólne minuty z wielką magią, choć niepozorną świecą. <laughs> Pamiętajcie o łapkach i aktywnościach, natomiast co wytrwalsi zapraszam do kolejnego pokoju, czyli za moment odbędzie się wieczór z wróżką. Dziękuję Wam i do zobaczenia.